Którą tak pięknie tutaj pielęgnujecie od dawien dawna, a szczególnie teraz i oby tak dalej. Jesteśmy tutaj, a zarazem nasze myśli idą gdzieś tam hen na nasze piękne skalne Podhale. Zapraszam Was, abyśmy się teraz przeszli właśnie po tym naszym Podhalu, zaczynając od Wojtusic, aż po tam Sądel, Dół, Gronków i przejść tutaj do Podhala, naszej parafii, poprzez całe piękno tych naszych stron. To wszystko jakoś tak nas napawa ogromną radością i dumą. O ileż się zmieniły te nasze strony na przestrzeni 30 lat, o ileż inny jest ten kraj, inna jest nasza parafia, inny jest również całe Podhale i cała nasza Polska. Moi kochani, dzisiaj chcemy dziękować Bogu właśnie za ten wasz wkład, każdego z was, który za tą cegiełkę, którą wnosicie właśnie w rozwój, w budowę, w dzielenie się tym, kim jesteście, szczególnie tą waszą pracą. Nie wiem, czy wszyscy z Leśnicy i Gronia wiedzą, że te trzy dzwony, które tam biją codziennie na chwałę Boga, które przywołują ludzi na służbę, aby oddać cześć Bogu, są właśnie owocem pracy tej tutaj kolonii, którą wy tutaj po części stanowicie. To te właśnie dzwony, które były jako pierwszym darem, który został właśnie ofiarowany dla tej parafii. Tych rzeczy jest bardzo wiele. Nie będziemy tego wszystkiego wymieniać, ale należy tutaj sobie uświadomić, że nie tylko parafia nasza, nie tylko ta kaplica na cmentarzu, czy ta kaplica u Aniołów, czy remiza, czy szkoła podstawowa, której tam w jakiś sposób pomagaliście i pomagacie, ale i także udział waszej pracy to są również organizacje charytatywne. Jest szpital w Targu, to są te zespoły, które są dumą naszego właśnie naszej wsi Podhala, Zawaterni czy ten drugi. Za to wszystko i Panu Bogu dzisiaj dziękujemy i Wam. No ale wiemy, że koło Podhalan, które tutaj reprezentujecie, to nie tylko pieniądze, ale to głównie i szczególnie pasja i miłość do naszej kultury, którą tak pięknie tutaj umiecie kultywować. Myślę, że nie jeden z nas Z naszych ojców byłby napełniony ogromną radością i dumą, a myślę tutaj chociażby o moim ojcu, który tak bardzo zakochany był w tym wszystkim, co tutaj dzisiaj, czemu oddajemy cześć. Chyba się nikt nie obrazi, jeżeli dzisiaj szczególnie podkreślę zasługi tych, którzy tutaj szczególnie właśnie ten aspekt i ten wymiar waszej działalności podkreślają. Moje oczy tutaj idą w stronę właśnie jednego z was, który się nazywa Marian Bryja i nie tylko. Za im wszystkim właśnie bardzo dzisiaj szczególnie chciałem podziękować, nie tylko w moim imieniu, ale i tych wszystkich, którym jest to bardzo drogie to właśnie zaangażowanie. Kochani, można by się spytać, po co to robicie? Miłość chrześcijańska jest naszą wizytówką. Ta wizytówka to oblicze Boga, które potrafi wydobywać biednych z katakumb, nędzy i wprowadza tych ludzi do światła nadziei. Jezus, sam będąc ubogim, był często właśnie zwrócony i bardzo właśnie szczególnie miał na sercu sytuację tych wszystkich ziomków, których obdarzał swoją dobroczynnością. Dziś świat ma możliwości ogromne, jednak często ich działania służą właśnie po to, żeby każdy człowiek się pokazał, że to ja robię, że to w moim imieniu, że to dla mnie. My jako chrześcijanie inną mamy wizytówkę. My jako chrześcijanie nie powinniśmy dbać o to, żeby mnie podkreślono. Ja to uczyniłem. My jako chrześcijanie robimy to wszystko w imię Jezusa Chrystusa i wydaje mi się, że ten aspekt waszej działalności jest bardzo ważny. Ważne jest to, aby to wszystko, co czynicie, było czynione właśnie z miłością do Chrystusa, żeby lewica nie wiedziała, co czyni prawica. Dlatego dzisiaj nie szukajmy honorów, ale dziękujmy Panu Bogu, że możemy się dzielić, że możemy się dzielić z innymi tym kawałkiem chleba, który udało wam się tutaj zarobić, wyrwać i przenieść i dać go innym, a szczególnie właśnie tym, którzy tego potrzebują.
W tej procesji ofiarnej nie należy zatem pominąć tych wszystkich i nikogo. Nie będę wyliczał, bo najgorzej jest wyliczać i później zapomnieć. Dlatego nie będę wyliczał, ale nie powinno nam zabraknąć na tej procesji ofiarnej tych, którzy byli u podstaw waszego koła, żyjących i zmarłych. Mam na myśli chociażby świętej pamięci Andrzeja Wróbla. Wszystkich, którzy zakładali to koło, byli oni liczni. Tych, którzy byli u podstawy, tych, którzy przejęli pałeczki i dzisiaj tak pięknie, z taką miłością właśnie dalej kultywują to piękne dzieło. Ten oscypek, który tutaj będzie przyniesiony, który ofiarował Kazek właśnie Furczoń, który właśnie jest takim też przykładem działalności, to wasza praca i trud, i którzy was poprzedzali. Nie jest to łatwy chleb, ale w ten sposób przeobraża się obraz naszej wsi i mieszkańców gór i właśnie wy w tym macie też duży udział. Kochani, przygotowałem sobie długi tekst, ale nie będę was tutaj długo trzymał. Chcę tylko, żeby tutaj dzisiaj też podziękować tym, którzy byli jako prezesi, symbolizowali to wasze zaangażowanie, a więc pierwszy prezes Czesiek Tomala, później Marian Bryja tu obecny, Czesiek chyba też tu jest. No i oczywiście ty, Wiesiu Wilczek, który nas tutaj zaprosiłeś z księdzem proboszczem. Ksiądz proboszcz nie był przedstawiany, może nie wszyscy go znają, bo jestem nowym proboszczem w Leśnicy i Groniu, dlatego jest to też w jakiś sposób podkreślenie, że ten związki z waszą parafią, że ta obecność, że to wszystko jest dla nas ważne i za to wszystko Bogu dziękujemy. Panie Piotr mówi dzisiaj, kiedy spotyka się z Jezusem: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Izajasz mówi to samo, jestem człowiek grzeszny. Tak, kochani, zachowuje się każdy człowiek, który jest dotknięty przez jaką szczególną obecność Jezusa Chrystusa, szczególną obecność Boga. I myślę, że ta obecność sprawia, że człowiek wtedy jak gdyby staje inny, zmieniony na swoim miejscu i mówi, a właściwie to nic nie mówi, tylko klęka na kolana i wpatruje się w tą obecność Boga i uznaje swoją płytkość, swoją Małość. Moi kochani, z okazji tej uroczystości dobrze jest, abyśmy uznali naszą małość, umieli podziękować Panu Bogu za wszystko. Jesteśmy robotnikami nieużytecznymi. Dziękujmy więc, bo to wszystko, co mamy, to jest z opatrzności Bożej i Jego właśnie błogosławieństwa. Piotr padł na kolana, ale czuł, że może być przy nim tak blisko, że świętość i grzech nie mogą być obok siebie. Kochani, dzisiaj właśnie przyjmijmy postawę proroka Izajasza i postawę proroka właśnie Piotra. I Chrystus zachęca nas, żeby wyjść właśnie na głębię, żeby zostawić tą mieliznę naszego życia. Tak wiele spraw dzisiaj nas przyciąga, kultura współczesna i tyle spraw właśnie na tą mieliznę i byle jakość naszego życia. Ale my wiemy, że wy tutaj obecni macie ogromne serca i z tej mielizny nie będziecie się cieszyć. Dlatego Chrystus zaprasza na głębię. Na głębię to znaczy się iść z Chrystusem tam, gdzie nas powołuje. Zawierzyć Chrystusowi całkowicie. A jeżeli